Cześć, tu Damian. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać najważniejszą roślinę dla preppersa. Co to jest? Topinambur, panie i panowie. To jest genialna roślina, która jest często traktowana w wielu krajach jako zwykły chwast. Nie potrzebuje zbyt wiele do życia, daje piękne plony i co najważniejsze, i może przetrwać zimę, bo jest odporna na mrozy. I raz wsadzona, nawet po zebraniu bulw, bierze i po latach i tak nam będzie plonować, bo nigdy się nie zbierze do końca. I teraz tak, te bulwy są jak ziemniaki. Mało tego, można je również jeść na surowo, tylko że nie można mieć wzdęcia, nie? Nie, niektórzy mają. Teraz na wiosnę warto jest wziąć się za wysadzanie, bo następny okres do wsadzenia to będzie dopiero jesień. Bulwy wsadzamy na wiosnę albo jesienią. Jeżeli na wiosnę, to na głębokość pięć do dziesięciu centymetrów, jeżeli jesienią dziesięć do piętnastu centymetrów. Zobaczcie, jakie to proste. Pyk. Wkładamy bulwę, zasypujemy i idzie stąd. Koza znowu atakuje. I mamy zasadzony topinambur. Sadzimy go co w rzędach powiedzmy sześćdziesiąt centymetrów i co czterdzieści powinno. I teraz tak, topinambur rozmnaża się go za pomocą bulw. Bierzemy takie bulwy i przesadzamy po prostu w inne miejsce. Do czego możemy jeszcze wykorzystać topinambur? Topinambur potrafi urosnąć do trzech metrów i części zielone, które są na górze, są wykorzystywane do produkcji kiszonek lub zielonek dla bydła. Bydła, trzody chlewnej, owiec, świń, ogólnie dla zwierząt, nie? Tylko trzeba pamiętać, żeby je zebrać przed, przed kwitnieniem. Także, także to jest roślina genialna, tak? Tym bardziej dla nas, prepersów, nie ma, nie ma nic lepszego, nie? Także serdecznie Państwu. O. Tym bardziej, że w naszym kraju, w naszym kraju rzadko kto się zna na topinamburze i nawet jak ktoś nie ma własnego ogródka, no to może zasadzić gdzieś na skraju y, jakichś działek, terenów zielonych, czy, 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 czy chociażby e, w jakichś parkach. O, tak muszę zrobić. Pyk, jest, jest. Lecimy dalej. Także to jest genialna roślina. Aha, mało tego. Jeszcze zapomniałem, z topinamburu przecież można wytwarzać yy, alkohol. Pędy również nadają się, pędy naziemne do po wysuszeniu i rozdrobnieniu. Można palić nimi w piecu lub zrobić brykiet lub pelet. Czyli roślina ma ogólnie całą masę zastosowań. O, chociażby proszę zobaczyć.
<laughs> Chociażby do jedzenia dla zwierząt. Bulwy. Lubisz? Na glebach słabszych plonuje lepiej od ziemniaków. Musimy się zastanowić, do czego będzie nam potrzebny ten topinambur. Jeżeli na bulwę, to trzeba zbierać go późną jesienią przed pierwszymi przymrozkami i nie ścinać górnych części roślin, nie? Bo wtedy musisz krasić sobie szczotkę jakąś więc masz. Bo wtedy zbiory są mniejsze od czterdziestu do sześćdziesięciu procent bulw, nie? Także trzeba to sobie na wstępie przemyśleć. Dzięki, pozdrawiam, do następnego, cześć.